Dzień dobry. Dziś chciałbym omówić, w jaki sposób najłatwiej i najszybciej, przynajmniej w mojej opinii, zrobić pozwolenie na broń w Polsce. Zanim omówię kolejne kroki, jakie trzeba wykonać, zastanów się, czy spełniasz cztery podstawowe warunki. Po pierwsze, czy jesteś niekarany wyrokiem sądowym? Mandaty się nie liczą. Po drugie, czy mieszkasz w Polsce? Po trzecie, czy masz ukończone dwadzieścia jeden lat? I po czwarte, czy jesteś zdrowy psychicznie i w miarę sprawny? Jeżeli odpowiadasz twierdząco na wszystkie powyższe kryteria, możesz oglądać dalej. Po pierwsze, zapisz się do klubu strzeleckiego. Ja polecam K S Amator, dlatego że jest to organizacja, która w bardzo szybki sposób i przejrzysty pomaga Ci załatwić całą papierologię potrzebną do zrobienia pozwolenia. Przerób szkolenia teoretyczne dotyczące przepisów o broni w Polsce, równolegle chodź na strzelnicę i ćwicz z takiej broni, jaką później będziesz chciał mieć. Po trzech miesiącach od wstąpienia do klubu będziesz mógł zdawać egzamin na tak zwany patent strzelecki. Patent strzelecki to jest dokument, który potwierdza, że masz podstawowe kwalifikacje strzeleckie. Patent zdaj na taką broń, jaką później będziesz chciał posiadać. W Polsce pod kątem patentu, czyli sportowego strzelania, mamy trzy kategorie, czyli pistolet, karabin i strzelba. Jeżeli zdasz egzamin na patent, który polega na przejściu przez teorię, czyli odpowiadaniu na pytania o przepisach związanych z bronią oraz części praktycznej polegającej na wystrzelaniu określonego wyniku na tarczy sportowej, będziesz mógł przejść do kolejnego kroku. Po zdaniu patentu zawnioskuj o licencję P Z S S. P Z S S jest to Polski Związek Strzelectwa Sportowego, a licencja to dokument, który mówi o tym, że jesteś zawodnikiem, że jesteś strzelcem sportowym. Pierwszą licencję otrzymasz od ręki, jeżeli masz patent, będziesz musiał tylko wyklikać kilka rzeczy na tak zwanym portalu P Z S S. Mając patent i mając już licencję, zapisz się na badania lekarskie. I tutaj moja uwaga, zapisz się na te badania do miejsca, które tego typu badania wykonuje standardowo. Dlatego, że pracują tam lekarze, którzy znają specyfikę strzelców sportowych. Dodatkowo w takim miejscu wszystkie potrzebne badania wykonasz za jednym razem w ciągu kilku godzin. Zajmuje to mniej więcej około czterech do pięciu godzin i przejdziesz badanie psychologa, psychiatry, badanie okulistyczne i ocenę lekarza orzecznika i mam nadzieję, że zakończy się to pozytywnym wynikiem, że możesz broń posiadać.
Kolejny krok to przygotowanie listu do W P A. W P A to jest Wydział Postępowań Administracyjnych Komendy Wojewódzkiej Policji właściwej dla Twojego miejsca zamieszkania. W tym liście wyślesz wniosek, że chcesz mieć pozwolenie na broń oraz załączysz stosowne dokumenty, przykładowo wynik badania lekarskiego i zdjęcia. Lista dokumentów jest na stronie policji, ale równolegle klub też Ci powie, jakie dokumenty są potrzebne. Jak już wyślesz te dokumenty listem do W P A, kup sejf na broń. Potem zamontuj ten sejf w domu i czekasz dalej na kontakt od dzielnicowego. Po pewnym czasie, po kilku tygodniach zjawi się dzielnicowy i sprawdzi, czy nie jesteś jakąś patologią, przepyta też sąsiadów. Po kilku tygodniach otrzymasz list z policji. Jeżeli poszło wszystko dobrze, to tam będzie kilka kartek A cztery z informacją, że policja przyznała Ci pozwolenie na broń. Nie możesz jeszcze tej broni kupić. W tym celu potrzebujesz tak zwane promesy, czyli dokumenty uprawniające do nabycia broni. Wysyłasz więc kolejny list z wnioskiem o promesy i po mniej więcej tygodniu do dwóch otrzymujesz od policji list z tymi właśnie dokumentami, jakimi są promesy. Z promesami udajesz się do sklepu, gdzie kupujesz w końcu swój wymarzony pistolet, ale również kupujesz wtedy z tym pistoletem amunicję. Potem w ciągu kilku dni musisz zarejestrować tę broń na policji. Czyli coś podobnego do samochodów. Jak nowy kupujesz, to musisz zarejestrować. Tak samo jest w przypadku broni. Więc wysyłasz znowu list na policję z wnioskiem o rejestracji broni, którą kupiłeś. I teraz znowu po tygodniu dwóch przyjdzie list i tutaj dostaniesz już książeczkę, taką legitymację posiadacza broni. To jest bardzo ważna książeczka, dlatego że w niej będziesz miał później rejestrowane kolejne sztuki broni, jak również korzystając z tej książeczki będziesz mógł kupić amunicję do takiej broni, jaka tam będzie wpisana. Jeżeli chodzi o koszty uzyskania pozwolenia na broń, to jest to mniej więcej kwota od dwóch do trzech tysięcy złotych. Część tej kwoty pochłaniają opłaty administracyjne, składki członkowskie, badania lekarskie, ale spora część tej kwoty to mogą być treningi na strzelnicy. Z mojej strony to wszystko. Życzę Ci powodzenia. Cześć!